Dzień dobry, Piotr Karolewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu Forda Rangera w wersji Raptor. W topowej odmianie widzimy wiele zmian stylistycznych w przedniej części. Po pierwsze, kompletnie nowy grill z wielkim napisem Ford, nawiązującym właśnie do Forda F-150. Idąc dalej, również lampy LEDowe z ciemnymi wnętrzami, nadające agresji przedniej części samochodu. Schodzimy niżej, widzimy również bardzo muskularny przedni zderzak oraz stalowe płyty chroniące nam silnik, skrzynię biegu, a także zbiornik paliwa. Idąc dalej, widzimy chociażby felgi 17 cali, a także opony typu All-Terrain o profilu 70 oraz zawieszenie firmy Fox, zawieszenie wyczynowe specjalnie dla wersji Raptor. Dokładki stylistyczne na nadkolach, które nam poszerzają optycznie ten samochód, a także wielkie progi ułatwiające wsiadanie do naszego Raptora. Idąc dalej ku tyłowi widzimy potężne lusterka, a także ciemne szyby w tylnej części oraz oczywiście pakę załadunkową. Nowy Ford Ranger to jeden z największych pick-upów na europejskim rynku, mierzący w tej wersji ponad 5,3 metra. Ma również dobre właściwości terenowe, czyli prześwit wynoszący 281 mm, a także głębokość brodzenia wynoszącą 850 mm. A teraz stylistyka tylnej części naszego Raptora. Przede wszystkim wielka klapa, a także napis Raptor, emblemat Forda oraz kamera cofania zamontowana właśnie pod logo Forda. Idąc dalej widzimy bardzo masywny tylny zderzak z wielkim hakiem do holowania przyczepy. W wersji Ranger do 3,5 tony, w wersji Raptor do 2,5 tony holowanej przyczepy. Idąc dalej, potężne uszy, aby w terenie móc go wyciągnąć z każdej opresji. A teraz sprawdźmy pakę w naszym pick-upie. Po pierwsze otwieramy sobie klapę, następnie system Mountain Top. I widzimy tu pakę załadunkową wykończoną twardym plastikiem, odpornym na zarysowania. Są również haki do mocowania ładunków, a także gniazdko 12 V, specjalnie wodoszczelne. Idąc dalej również pod kątem właściwości użytkowych. Długość samej paki to ponad 1,60 m, natomiast szerokość 1,56 m, a ładowność całego samochodu w wersji Raptor to 620 kg. Mamy tu również system szyn, na których zamocowane są belki dachowe, a na nich mocujemy rowery bądź narty. To co? Zapraszam do wnętrza. W prezentowanej wersji zamontowany jest najmocniejszy silnik diesla i jest to jednostka dwulitrowa biturbo o mocy 213 koni mechanicznych, a także 500 Nm, napędzającej tam 4 koła dzięki przekładni automatycznej 10-biegowej. Przed kierowcą zamontowana skórzana multifunkcyjna kierownica z wielkimi łopatkami do zmiany biegów. Ma także sterowanie tempomatem, komputerem pokładowym oraz multimediami. Zwróćmy uwagę na skórzane wykończenie oraz pasek w górnej części wskazujący górne położenie wieńca kierownicy. Patrząc głębiej widzimy zegary analogowe, a pomiędzy nimi zamontowany kolorowy ekran, pokazujący podstawowe informacje z komputera pokładowego, dane z podróży, a także asystentów. W centralnym miejscu deski rozdzielczej zamontowana stacja multimedialna obsługująca przewodowo Apple CarPlay, a także Android Auto. Również z poziomu ekranu dostęp do ustawień audio, klimatyzacji, nawigacji, a także ustawień pojazdu.
Poniżej widzimy spory panel do obsługi klimatronika, a także wejście na płyty CD. W konsoli centralnej również spora półka na smartfon, dwa gniazda USB, 12 V, sterowanie napędami oraz blokada tylnego mostu. Podobnie jak kierownica, tak samo lewarek od zmiany biegów oraz hamulec ręczny wykończone są niebieską nicią, a także skórą. Z elementów praktycznych mamy dwa cup holdery oraz spory podłokietnik skrywający podwójny schowek. Jak przystało na samochód o amerykańskim rodowodzie, fotele w wersji Raptor są bardzo wygodne. Wykończone są alkantarą oraz skórą, mają także kilka regulacji elektrycznych w różnych płaszczyznach. Ciekawym zabiegiem stylistycznym jest także wyhaftowane logo Raptor na oparciach. Zobaczmy na projekt deski rozdzielczej. Górna jej część wykończona z miękkich tworzyw z niebieskim przeszyciem, ma także ciekawy dekor pomiędzy nawiewami oraz klasycznie zamykany schowek zamontowany przed pasażerem. Kontynuując temat schowków, mamy również kieszenie w boczkach drzwi z wyprofilowaniem pod butelkę. Ciekawym zabiegiem stylistycznym są również czarne obudowy słupków, a także czarna podsufitka. Są również specjalne uchwyty ułatwiające jazdę w terenie, a także wsiadanie. Również w górnej części zamontowany jest schowek na okulary, a także aby domyć błoto spod waszych oczu, podwójna lampka oraz lusterko. Zapraszam na tylną kanapę. Na tylnej kanapie pod kątem miejsca czy na stopy, na kolana, a także nad głową przy moim wzroście 1,85 m jest bardzo komfortowo. Podobnie jak przednie fotele, tylna kanapa wykończona skórą oraz alkantarą z niebieskim przeszyciem. Z elementów komfortowych mamy tu również mocowanie Isofix, podłokietnik z dwoma cup holderami, a w konsoli centralnej zamontowany jest gniazdko 12V, gniazdko 230, ale w standardzie amerykańskim. Pod kątem schowków w tylnej części mamy schowki w drzwiach, a także kieszenie w przednich fotelach. Nowy Ford Ranger Raptor to użytkowy pick-up, którego wyróżniają świetne właściwości terenowe, a także agresywna stylistyka. Superauto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie superauto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia!